No hello, tutaj Purpose są ze mną?
Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Dzingis z tej strony i ja witam Rizzera, który biega jako ruchoma pochodnia. Ty no wolniej.
Przewodnik.
Przewodnik. Cześć, witajcie, z tej strony Rizzer. Jesteśmy na serwerze, w zasadzie na modzie, czy też D L C-ku Primitive Plus, czyli taki nowy dodatek do gry, który powstał dość niedawno. I chcemy dzisiaj...
Oficjalny dodatek do, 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 do gry i stwierdziliśmy, że trzeba go nagrać i słuchajcie, nie będziemy ukrywać, że jesteśmy troszeczkę podeźleni, trochę nie tak to miało wyglądać,
Oficjalny dodatek, tak.
Hmm?
ponieważ gdyż y, jest godzina czternasta trzydzieści, od jedenastej próbujemy, próbujemy nagrać.
Musicie to przez rzeczkę się przeprawić.
No i witam.
Wszystkie jestem.
A, jeszcze Szymon, no bo się nie
Tak, jest też Szymon z
A,
odzywa nic, tak.
nami.
Hmm.
o, to ja foch idę, dzień dobry.
Wreszcie.
Szymon jeszcze się, jeszcze się rodzi.
Jeszcze
Jeszcze wychodzi.
E,
z jajka wychodzę.
Wykluwa się.
mamy nadzieję, że to były tylko pierwsze koty za płoty i że te, ten dodatek, ten D L C będzie działał e, i, i, i że ponagrywamy, bo tam po, powiemy, co was będziemy ściemniać. Tam szlak nas trafił już z tamtymi serwerami naszymi i z tymi modami i po prostu
Wszyscy są źli.
ja już y, zaproponowałem nawet, żeby w dupie mieć w ogóle Arka, ale na szczęście się uspokoiłem i, i jakoś gramy.
Rizzer, rzuć, rzuć jedno jabłko, co?
Jed- jabłko?
No właśnie. <laughs> No cokolwiek do jedzenia.
No. Mięso, cokolwiek, no.
Sam nie mam. Musimy jagody pozbierać.
No dobra.
No to czekaj, no to poczekaj chwilę, no.
To dawaj, zbieramy jagody.
Aha, i ten Primitive Plus to generalnie jest coś takiego, że mamy e, no bardzo prymitywne wszystko jest.
Ty, do... Ja nic nie widzę.
Tak.
Takie, to nie ma tutaj karabinów, elektryczności i tak dalej, i tak dalej. W zasadzie w zasadzie coś, co powinno być od początku dla mnie w Arku, bo było to lekkim przegięciem, te, te, te cała, ta cała technologia.
Dział automatycznych, nic takiego nie ma. Czyli jest to taka... Tak.
No kto zapali?
Czyli jest to taki ark sprzed roku, można powiedzieć.
Kto zapali mi tutaj światło?
No.
Bo ja nic nie widzę, no. O, tam jesteście już, no super.
A no to gammę sobie zwiększ.
Nie ma tu gammy.
Nie można gamę, niestety, nie ma, nie ma.
A tu nie ma gammy.
Daj jeść.
No, bo na serwerach P V P tu nie ma. Może ja was dodam do tribu jeszcze, co?
Daj nam jeść.
Aha. No i to zbieraj jagódki.
No zbieraj jedzenie, co ty?
No, no to zbieraj. Jak żeście wszystkie krzaki pozapierdzielali, to zbieraj, no.
Biera jedzenie.
No to chodźcie tu dalej, będą krzaki.
Z pustego to ich Dzingis nie naleje.
<laughs>
A, a niby wino nalewał, no.
Ale to nie Dzingis.
Tutaj mamy jakieś e, roślinki.
Jestem już w twoim trybie?
Nie, dodaj mi jeszcze.
No czekaj, no bo już kliknąłem.
A nie, ty, ty jesteś, ty jesteś.
Yy...
E, Józio, bo ty się Józio nazywasz, tak?
No.
Zaakceptuj.
Ta, Józio jestem.
Już przyjąłem.
Dzingis też już jest, dobra.
Teraz się proszę nie ruszać, bo Dzingis będzie jadł.
Aha, to...
Teraz możesz mi powiedzieć, gdzie to jest?
Mm, użyj.
Jeszcze raz.
Azuberki użyj.
Na mapie jest to taki cypelek masz i to jest siedemdziesiąt na piętnaście na takim cypelku, na końcu samym.
Tinoberki użyj. I znowu ciemno.
A, te, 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 te dwa cypelki, to jest jedna strona, a po drugiej już się kończy ten cypel, tak? Jedna strona biegnie do czerwonego
Co jest?
No co jest? On
obelisku,
Tak.
zapala i gasi pochodnie.
a jak przejdziesz na drugą, to jest już koniec y, ziemi, piasku.
Nie, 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 nie o tym mówię.
Tak.
Mhm.
I tam masz taką chatę yy, glinianą. Na samym końcu przy wodzie. Dobra, najedzeni?
No dobra. Ja... Ta, coś tam sobie na, na, naskubałem.
Jeszcze nie? Teraz będę dopiero spożywał. Użyj.
Ale przerażające spadki F P S-ów ostatnio mam w Arku.
A teraz też?
Nie wiem. Tak, teraz też. No, czy no nie, to nie, no ale ja w tym momencie jak się obracam mam
Tutaj jakieś jagody wam rzuciłem.
dziewiętnaście F P S-ów, czujesz to?
U mnie jest czterdzieści, trzydzieści pięć.
Dobra, ja już taki na średnio najedzony jestem.
Nie wiem, co się dzieje, ale ten, ten, ten...
Tu są jagody? Dobra, podnieś.
Powiem <laughs> wam, że już powolutku jestem zmęczony Arkiem i tym, że y, trzy godziny trwa przygotowanie do tego, żeby nagrać dwudziestominutowy odcinek.
Podnieś. Znaczy to jest najgorsze właśnie to samo wejście do tej gry, bo sama gra jest fajna, no ale no ta optymalizacja to jest tragedia.
Kto chce tą kobietę wziąć? Kto chce tą kobietę wziąć?
Co tutaj ma? O, czekaj, no ja tu sobie wezmę kamienny kilofik.
Bierz babę za włosy i do jaskini.
I trochę kamienia i włókna. No i spoko. Trochę je zostawię, aż taka świnia nie będę.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
A, tu <laughs> Dzingis coś próbuje, ale ze światłem czy mamy zgasić?
Jak... Mhm. Daj światło, ja się nie wstydzę.
No. <laughs> No to ja sobie chętnie popatrzę, przycupnę sobie na kamyczku.
Mhm. Otwórz ekwipunek, majtki zdejmij.
<laughs> Dobrze, że Szymon, Szymon jeszcze nie do nas nie dotarł.
<laughs> I teraz zaczynamy zabawę. Raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Ale
Raz, dwa.
Dobra, bo to się robi źle tutaj, wiecie, chodźcie,
Dobra, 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 to my
Idziemy.
idziemy.
idziemy, zostawiamy was w spokoju, y, samych dla siebie.
Tak, tak, tak. Ciekawe jaki...
Gdzie ty, Szymon, jesteś?
Idziemy, idziemy.
dopiero wbiłem na serwer.
Ciekawe jak dziwnie Rizzer trafił do tej kobiety. Ciekawi mnie to. Macie, tu leży kobieta, mówi od razu. To nic, że nie, nie widział, bo pochodnie nie miał, ale Macie leży. Po zapachu?
No wiesz, załatwiłem, załatwiłem wam, zaraz jeszcze
Czekajcie, bo trochę zasuwacie.
Co to jest w ogóle tutaj?
koks i piwko wam dam.
To jest jakiś ten. To to za jakieś sznurki.
Co to?
To?
No to chyba jest szał, pod, pod szałas.
To jest... Nie, to jest yy, rura wodna, żeby wodę doprowadzić do bazy.
Co to jest? Aha. A można ich otruć tym?
A.
Nie, ale możesz im zniszczyć i będą, nie będą mieli wody.
Ty, ty. Poczekajcie, poczekajcie na mnie sekundkę.
Dobra. To chodź im to rozwalimy. Po co im woda?
Dobra, to wezmę.
Chodź najpierw dobiegniemy do miejsca, zjemy coś, ubierzemy was. Chociaż ty to widzę,
Ty.
To będzie, to, to, to będzie, to będzie tak jak w tym kawale.
że chcesz na golasa.
Pamiętacie taki kawał, jak gościowi raz yy, ukradli radio z samochodu, wybijając szybę, nie?
No i on się wkurzył i, i już taką kartkę zostawił, że za wycieraczką samochodu, nie, że w tym samochodzie nie ma radia.
Mhm. No tak, tak.
I wychodzi, wychodzi na, na kolejny, kolejny raz przed dom, patrzy, dochodzi do swojego samochodu, a samochód na cegłach, nie? A obok tej kartki to on zostawił druga kartka. Skoro nie ma radia, to na cholerę ci koła.
No to ja znam inną. Ja znam inną wersję, że ko- koleś y, cały czas mu kradli radio. E, Wybi- i wybija- wybijali szyby i kradli radio. I tak trzy, cztery razy w końcu się zdenerwował.
Muszę odpocząć.
Ja też. W końcu się zdenerwował i mówi, że ten, że nie kupuję radia, mam to w nosie, nie będę co chwilę wstawiał nowych szyb i kupował nowego radia, więc przykleił karteczkę do, do szyby, nie ma tam w środku radia, nie kupiłem nowego. Na co następnego dnia rano przychodzi, patrzy, zbita szyba, mówi, no nie, co tym razem? A w środku radio z karteczką, no to masz.
<laughs>
Dobra, możemy biec. Daleko to jeszcze do ciebie?
Już jesteśmy blisko.
Jezu, jaki ja chamski y, kawał słyszałem y, chyba ze dwa dni temu y, w telewizji, w, w filmie jednym. Nie, nie wiem, czy go mogę opowiedzieć, bo jest dosyć nie, nie, nieprzyjemny, ale, ale a w sumie tam to jest zasłyszany kawał z telewizji, więc nie to, że, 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 że ja tam ten.
Hmm? Hmm. Tak, tak se tłumacz.
E, idzie, idzie przez ciemny las pedofil z małym dzieckiem i mówi <laughs> czekaj, czekaj, czekaj.
O Boże.
I to ma, przez bardzo ciemny las idą i to dziecko nagle mówi, proszę pana, tu jest bardzo ciemno, ja się strasznie boję. Ty się boisz? Wyobraź sobie, że ja będę musiał wracać sam.
<laughs>
Jezu, ale jak ja to słyszałem, to takie niby, niby ten zabawne, bo to kawał, a z drugiej strony ja piórkuję.
Ty no idziesz, czy co robisz? Bo ja nie wiem.
No czekaj, no bo tutaj nie mogę się przecisnąć.
Czekajcie, muszę, e, drogę wam muszę tutaj e, zrobić.
Kto się zasrał, przyznać się.
Widzicie?
Cicho.
Chodźcie, a dobra.
<laughs> Józek! Józek, coś cię gryzie, chciałem ci zakomunikować.
Tutaj jestem, halo, halo.
A nie, one, to one nie gryzą, one są, chcą żarcie tylko.
No.
Nie, one gryzą, gryzą.
No ty.
Dawaj je z wideł.
Jeju, ale tu ciemno.
Nie wiem, ja nie widzę co bije, ale tłukę ciągle. Coś tam bije.
Pomogłem.
Zaraz będę u ciebie, Rizzer.
Dobra, my już też prawie jesteśmy.
A to my przez te kamienie mamy przejść, a tak ten?
Ciemno.
Tak, bo e, naokoło trochę idziemy. Znaczy właśnie nie naokoło.
A Dzingis nam zginął.
No gdzie wy jesteście? O, widzę was, dobra.
Tutaj.
Coś mnie goni!
To na pewno nie ja.
No, mały...
No znowu ten gówno takie o.
Mała pierdółka. Już zabiłem.
No, te pierdółki są denerwujące trochę. Ale atakują tylko jak są w grupie.
Aha, niszczymy tą skałę?
Tak, tak. O, dobra, jesteśmy już.
Znowu pomogłem. I tutaj jest twoje, twoje królestwo?
No tam na końcu.
Mam mapę zbugowaną, będę musiał.
Jest, jestem znowu głodny, no.
Ja też bardzo głodny już jestem, a...
Już umieram.
No to zaraz będziemy już.
A te jagódki to trwają bardzo krótko, szczerze powiedziawszy.
Tak, a, a gówno śmierdzące, że ho, ho.
<laughs>
To możemy pozbierać, no na szybko. Zjemy kilka jagódek i lecimy dalej.
Nie no, dotrzemy, no mamy, ja mam całe życie jeszcze.
Ale już, je, już jest dobrze, już jest dobrze, łapiemy humor.
Ale tylko
Z
Gdzie ty jesteś,
żebyście nie
powrotem, tak.
Rizzer?
zemdleli tutaj.
Tu jesteś, no.
Bo szczerze powiedziawszy już takie tutaj... Y...
Wytrzymałości też już nie mam.
Nie, w, w, wiem, że dla was my nie przeklinamy, ale takie kuchu i w ogóle tutaj już leciało przed <laughs> nagraniem, że matko jedyna.
Czekajcie, może ja mam coś do jedzenia, zobaczę.
I pier.
To robimy przystanek czy biegniemy?
Mam surowe mięso. Użyj, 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 użyj,
Nie no, ja mogę biec dalej.
No to biegniemy.
użyj.
Ty, ale ty giniesz.
Użyj, użyj.
Widzę. Właśnie, właśnie umieram, bo mnie zaatakowała tona y, główien.
Dobra, przeżyłeś? Przeżyłeś.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Przeżyłem, z tym, że teraz to potrzebuję jeść.
Halo?
Poczekaj, Dzingis, bo ja ratuję własne życie w tym momencie bardzo.
Przecież widzisz nasze niki zielone.
Właśnie niekoniecznie. A tu. Dlaczego żeście tak wolno pobiegli?
Ty jak to jest z tym jedzeniem? Trzeba czekać, żeby kolejne, kolejną jagódkę wziąć, czy można sobie napakować po prostu tego żarcia?
Nie. Pakuj ile chcę.
Nie, napakuj.
Znowu głodny, przecież przed chwilą jadłem!
Zaraz będziemy w bazie, to jakieś mięso ugotujemy. Usmażymy.
Ja, ja, ja.
No to te jagódki mi nic nie dają, no. A tinobery można jeść? Bo ja żółte teraz pierniczyłem.
Wszystkie oprócz czarnych i białych.
Okej, zjadłem. Niby się, niby się zatrułem, ale już nie jestem głodny. Już nie jestem zatruty. Dlaczego już, dlaczego mam nogi połamane?
Nie wiem.
Może, może, może tylko krzywe.
Ja też mam nogi połamane.
Nie, no tutaj jest w lewym dolnym rogu, że połamane.
No bo pewnie mdlejecie i pewnie mdlejecie z głodu.
O, już, już się zrosły.
Nie no, mnie to trochę poturbowały te gówniaki.
Dobra, to czekajcie, ja was tutaj wezmę zaraz po prostu przerzucę do tej bazy na tym terasie.
Tylko tak delikatnie nas rzuć.
Po, po, po jednym wezmę.
<laughs> Dobra, ja...
To ja się złapię za nogi. Jak mi został chwilę temu złapał Purposa za nogi, no.
<laughs>
To jest...
Masz jakiś kamień, to wyrzuć, jeżeli masz w ekwipunku.
Masz, masz u siebie w bazie Rizzer ten? Rurki.
Nie?
Mam, mam.
I za, y, niedaleko bazy jest ten, nowy dinozaur, ten Diplo.
Tak, ja mam Carno, Raptora i Drake'a.
O.
Ale twój teraz ma sexy tyłeczek.
Yeah. Dobra.
O, żeś mnie wyrzucił,
<clears throat>
A jestem szybszy.
dzięki.
<laughs> Nie wiesz.
Wiesz co? Powiem ci Purpose, powiem ci Purpose, ale ja ci Purpose powiem, że ja cię miałem za normalnego.
To zresp się w łóżku. W łóżku się zresp.
Jak ci się pterodaktyla podoba dupa, to ja z tobą nie rozmawiam.
Sorry, Purpose. W łóżku możesz się zrespić.
No już się zrespiłem, ale żeś mnie rzucił, a mówiłem, że mam ledwo życia.
Czekam tu. Ła! Coś mi bije. A nie.
Pukam!
No dobra. Jestem, no możesz mnie złapać,
No czekaj, ja staminy nie
Ale tu fajnie jest.
Dzień
mam.
pozwalam ci.
dobry.
Ta, jak stąd wyjść? Bo tu jest za niski... Ty, nie da się stąd wyjść.
Kucnij.
Kucnij, kucnij.
Dobra, no ale posuń się. Dobra, jest.
No, złapał Dzingisa, uwaga.
Żyję. Idę po swoje ciało, o ile gdzieś się znajdę jeszcze.
Rizzer z Dżingisem lecą razem w przestworzach, podziwiają mnie.
Czy ciebie też rzucić?
Nie, ze mną proszę wylądować.
Czyli jak z panienką, tak? No delikatnie.
Tak, delikatnie.
Ta. A co robiłeś z tamtą, co spała?
Dzingis ma czterdzieści, Dzingis ma czterdzieści dwa lata i proszę się z nim obchodzić delikatnie.
Dobra, jesteśmy.
Delikutaśnie.
I teraz tylko e, moja jedna prośba, żebyśmy zamykali drzwi, bo ktoś może tu się wkraść.
Bo bryja. Bo muchy lecą. A jak mam wejść, jak...
Wkradłem się.
A.
A ja, ja mogłem otworzyć je w ogóle.
Dobra, bazę mam niewielką, zapraszam, czym chata bogata.
Daj jeść, jeść,
Wszystko w tej bazie jest.
Ale tu fajnie.
O, ubranie.
jeść.
Jest.
Zapal ogień.
Zapalam ogień i...
Jeść.
Mam ubranie.
Głodny.
Mam, mam nożyk.
<laughs>
Jestem głodny.
A ja nożyk.
Dobra, czy, czy my...
Tato, ja chcę jeść!
Czy my właśnie zrobiliśmy mu zajazd na chatę i wszystko <laughs> można
No patrz.
Tak.
brać?
Ale patrz, jak nasz tato ładnie wygląda. Tato, daj jeść!
Można, można brać. Także
A ja
Pakujemy purposowi.
mam, mam gliniany domek.
ej, nie umiem, nie umiem noża używać.
Czy?
Ale chyba, chyba już wszystko zabrał, yy, no,
Bo się nie da.
Halo?
Nie, tu jest skrzynka.
Szymon.
Tu jest skrzynka.
To ty, ty.
Zróbcie sobie zbroję, jeżeli możecie, albo ja wam zrobię, jak nie macie levela.
Wziął kapa.
No właśnie, o, tutaj są.
Ty, ty już... On już ci ukradł ubranie normalnie.
Mam... No.
No zakosił mu. Ja pewnie, że nie mamy levela, to zrób nam ciuchy, bo to, to, to tak.
To czekaj, tutaj jeszcze w szafie jest jeden set, to jeszcze jeden zrobię skórzany w takim razie. Gdzie ja tu mam skórę?
Jest jedzenie, zjadłem sobie, zjem sobie.
Dobra, skóra, fiber.
Skóra, fura i komura. Dobra, to ja biorę skórzaną czapę, skórzany to dobra.
Ruchoma skóra dodaj.
Dobra, to ja mam y, w pełni seksowny, skórzany stroik.
Mm.
Dobra, wrzucam tutaj do tej szafy kolejną część ekwipunku.
Dżingisku, gdzie jesteś?
Tutaj, ja sobie w majteczkach.
Cześć. Cześć. Ty w majteczkach, a ja w skórce.
I taki...
No masz, masz, bierz od tyłu. <laughs>
<laughs> O Jezu, fu.
Bo trzeba babkę może zrobić.
Co trzeba zrobić?
Może babkę.
Gdzie ta, gdzie ta szafa jest? W której szafie jest co?
A babkę, no.
Tutaj w tej środkowej jest w szafie ubranie.
Tak, dobra, dziękuję.
A jak widzicie, to jest bardzo prymitywny, e, prymitywna wersja, czyli nie mamy, tak jak już Purpose mówił, tej elektroniki.
Oj.
E, mamy tutaj, no, mamy tutaj dwa rodzaje broni, jest muszkiet i taki jeden pistolet jednostrzałowy.
I mi się to podoba dużo bardziej. E, to już, to już za dużo według mnie. Szkoda, szkoda, że w ogóle te, te obeliski są.
I jakieś siekiery, takie średniowiecze, no.
No to purposiku, chodź, zobacz, gdzie jesteś, gdzie jest, gdzie jest purposik?
No na dachu jestem.
No chodź, wejdź tutaj, zobacz, jaki ja ładny kapelusz dla ciebie specjalnie sobie, żebym sobie nałożył.
No to, ale to ja, ja ten kapelusz oszczędzam.
Zobacz, widzisz? A, aha!
A, jaki, jaki przystojniak.
Randa, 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 randa.
Jaki cowboy.
To co robimy?
Ty, wie, te, Rizzer, a te, czekaj, po co ty się schylasz, jak tu wchodzisz, jak ty jesteś z metra cięty?
Możemy... No widzisz, z metra cięty, ale wisi mi długi.
Mhm.
A to przydeptujesz.
No i...
<laughs> No.
Aha, to, to czekaj, to w dzieci...
Z- zniżam się, żeby go podnieść i obwiązać.
Czekaj, bo, bo, bo jakbym cię nie lubił, to bym powiedział, że w dzieciństwie nie, że ktoś miał z ciebie zabawkę, no.
Mhm.
<laughs>
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie my lecimy?
Nie no, żartuję, dobra, co my robimy?
Tu.
Jeżeli chcecie, to możemy, yy, nie wiem, zrobić tutaj dla was jeszcze bazę dodatkową,
Co, co robimy?
Raptor sto dwadzieścia.
powiększyć ją.
Ja chcę raptora.
Tak, myślę, że dobrze byłoby, że... Nie, nie przejmujemy na razie, Szymon, yy,
Nie, to jest mój, to
Ale tu stoi.
dinozaury.
jest mój raptor.
Dobra, spokój, już, Szymon, luz.
Więc jak chcecie, to możemy na przykład powiększyć tą bazę yy, na szybko.
Tak, byłoby, do, myślę, że byłoby spoko.
Nie bij psa!
To słuchajcie, moja propozycja jest taka, żebyście zbierali drewno i przynieśli je tutaj do tego, gdzie ja stoję.
Hał, hał. Nie mam siedziery.
No to sobie zrób.
No.
O tutaj, gdzie stoję, patrzcie, przy bazie.
To, yy, gdzie, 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 gdzie?
Tutaj przy bazie jest coś takiego jak taki tartak jakby, nie?
Dobra.
Coś takiego. I tutaj musicie wrzucić drewno i zrobić deski z drewna.
Dobra.
A ja przyniosę taki specjalny asortyment, żebyśmy mogli budować takie e, lepsze, lepsze budowle drewniane.
Siekiera, wyszkol. Dobra. Okej.
Dobra.
To ja zaraz wracam, a wy pozbierajcie drewno.
To ja,
No, zbieram, tylko najpierw trzeba sobie zrobić siekierkę, nie?
ja sobie już siekierę robię.
Siekiera motyka.
Krowa, dupa.
No, nieważne.
Pochowali w lesie trupa, siekiera, motyka, piłka, gwóźdź, masz górala i mnie puść.
Trupa.
<laughs> Co? <laughs> What? Dobra, ja mam, siek- ja mam siekierkę.
Dobra, in, inną wersję?
Znam, znam tą drugą twoją wersję.
<clears throat> No właśnie, no to chyba ta była lepsza, nie?
A te rzeczy modowe, które macie dodatkowo, to są na samym dole jakby, nie?
Powiedzmy.
Przywiniecie. Zresztą to wiecie z poprzednich modów.
To ja se mogę teraz, moi drodzy parafianie,
Tak, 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 tak. Ale tu jest super szybkie zbieranie. Mówiłeś, że takie normalne jest.
siekierę.
Nie, nie, no jest trochę szybsze.
Siekierę, siekierę stwórz.
Trochę szybsze, jest dużo większe niż na tym, co myśmy grali.
I stwórz. Ekwipunek. I siekierę jest, siekierę tu.
Ej, ja z trzech drzewek, zaraz ci powiem, z trzech drzewek mam trzysta prawie drewna.
Ła. Widły tu. Pochodnie tu.
To chyba tak na pierwszych levelach jest, później chyba
Aha, i się,
Widły tu.
trochę słabiej zbiera.
i się, i się nie mogę ruszać.
Dwójeczka.
No to mamy problem.
Tutaj ja tu mam kłody na
No to leveluj w kapa albo wyrzucaj.
Siedziera motyka.
dwa balony.
Jak chcecie szybko levelować, to też wiecie, mięso można zebrać i narkotyk
Maria Paj.
Ej, kto tutaj przyjdzie pozbierać ode mnie trochę drewna, bo y, nie mam jak się ruszyć.
poprzerabiać. No to zrzuć i masz trzy minuty, żeby przybiec jeszcze raz.
To se... A gdzie mamy wrzucać to drewno jeszcze raz?
No obok domku jest taki stojaczek.
Przy bazie masz taki tartak i tam musisz od razu zaznaczyć, żeby deski zrobiło.
Eee, otwórz, tak. Otwórz ekwipunek. Drewno.
Mhm.
Lecę po resztę.
Ale nie możemy deski zrobić.
My nie możemy, no.
Wooden.
Eee, musicie ją wyszkolić.
Musicie się deski nauczyć. Tumany. Do szkoły się wróci.
I kto to mówi?
To be or not to be.
Te.
Tego też nie znasz, tumanie?
Czekaj, deska, jak to się ten, to, te, jak, gdzie, o co chodzi?
Po angielsku będzie woodplank, a po polsku no może i deska po prostu. Na dole powinno być.
Nie, jest woodplank, też mi się wyświetla, więc to musi być z moda. Bo mam po polsku, a wyświetla mi się woodplank.
W, O, D. Wooden arrow. Nie mam czegoś takiego. Jak się pisze woodplank?
Dziesiąty level potrzebuję.
W O O D.
Tak też żem napisała, no. Wood.
Na którym...
Napisała?
No tak.
Co to?
Pylan. Tak.
Napisała?
Tak. Nie mam tego.
Ty, ty
Mogę tylko...
Coś nie w kolorki?
No właśnie, coś ci nie pasi?
Bo dam ci z Basi.
Gościu. Strzały mogę się nauczyć. Arrow. Nie, to są znaki.
Wiesz, wiesz co, no to niech to po prostu Rizzer
Dobra, nieważne.
No dobra, to później
E,
przerabia, a,
zrobię, jeżeli nie możecie
biorę
a
się jeszcze
siekierę idę.
myśmy już dorzucili tu bardzo dużo drewna.
nauczyć tego. Może masz za mały level, dlatego nie możesz.
Tak, dziesiąty trzeba.
No, to zaraz będziecie
A,
A ja mam...
mieli, zaraz będziecie mieli.
to nie mam takiego.
To,
Ja mam szósty.
Faktycznie.
to jak chcecie, to narkoberry można zebrać i...
No.
To spoko. To może w następnym odcinku, bo ten już kończymy powolutku.
Jak jestem przeciążony? Przecież dopiero przed, przecież dopiero przed chwilą żem była w domu, no.
To chociaż fundamenty postawimy. Ja zaraz wrócę, bo potrzebuję taki jeden surowiec z gór dla was do tego budowania.
Powoli może, nie?
No tak. Szymon już poszedł na ty.
Gdzie Szymon poszedł?
Narkobery.
Na Triceratopsie.
Ja, ja lubię narkotyki.
No, no tak, jem, je, jemu to dać, wiecie. Mery, bajery, pompki, rowery.
I love
Cyku, cyku, cyku.
A ma, mam jakiś Claystone, nie wiem co to jest, ale
narkobery.
To jest glina, to właśnie z tego się robi tą bazę, która jest u mnie.
mam. Aha. No to dobrze, że mam, tak?
Jak to się...
Tak.
Na coś są dinokulary?
Na co?
No dino
No to do tych
A,
okulary.
dinozaurów, które mają wadę wzroku.
rozumiem.
No.
Ja sobie zwiększam tego cap capacity.
Przecież to...
Kappa?
Kap...
Kappa, tak.
Pa.
Już pełny?
Kappa gamma.
What the fuck? To przecież ja nie będę tak kółko biegał, no.
Panowie, ja bym na tym zakończył ten odcinek, bo tak jak mówię, mamy już dwudziestominutówkę. I, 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 i teges.
Tak, szybko.
I byśmy, byśmy sobie wybudowali to już na następnym odcineczku.
Mm.
No dobra.
Ale tu jest fajnie. Mi się to podoba. Nie mam...
Wow, tutaj leży w ogóle jakieś ciało z ogromną ilością azulbery i innych tych.
Myślałem, że z ogromnym czymś.
Znaczy, tutaj leży, leży plecak z...
To moje. Bo trajka, ja tylko narkobery wiem.
Aha.
Który ja mam w ogóle level?
To co?
Siódmy.
Jeżeli wam się podoba pomysł na to, żebyśmy grali na tym prymitywnym trybie, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu.
Komentarz. Subskrybujcie nasze kanały, linki macie w opisach.
Nie, nie subskrybujcie, szkoda czasu na nas, ja wam mówię.
<laughs>
Ja wam mówię, nie róbcie tego.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie materiału.
Ale ja to specjalnie powiedziałem, tak jeszcze powiem, bo, bo Polak jest, bo Polak jest zawsze przekorny.
No domyślamy się.
Jak mu mówisz nie, to on zrobi tak, nie?
Bo Polak potrafi.
Jak mu powiesz tak, to on powie ci, a za cholerę tego nie zrobię, o!
Dokładnie.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, chociaż czasami się denerwujemy. I do następnego odcinka.
Czasami.
Trzymajcie się.
Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Hej, na razie.
Cześć,
Yo.
Siema, czasami.
cześć.
Cześć.